Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym vlogu i rozpoczynamy weekend, a raczej ja rozpoczynam weekend, wy, wy spędzicie go ze mną. Dzisiaj jest który, który? jedenastego lutego i zaczynam realizować swoje postanowienie na luty. Otóż odkurzam matę do ćwiczeń. Nie wiem, czy uwierzycie, ale ja nie ćwiczyłam już od takich treningów, nie robiłam od czerwca? Lipca? Tak mi się wydaje i jest wstyd, naprawdę wstyd się przyznać. E, wiadomo, codziennie się ruszałam, codziennie chodzę po, powyżej nawet dziesięć tysięcy kroków robię, staram się przynajmniej, ale stwierdziłam, że potrzebuję troszeczkę więcej ruchu, trochę ćwiczeń, więc odkurzę, odkurzę swoją matę. Dzisiaj zaczynam treningi, na luty wyznaczyłam sobie cel, żeby zacząć regularnie ćwiczyć i mam nadzieję, że mi się to uda. Jest jedenastego lutego, więc czas najwyższy, żeby ten cel zacząć realizować. Oczywiście zacznę od starych, dobrych treningów Ewy Chodakowskiej, zacznę od skalpelu. Słyszałam, że jest mnóstwo fajnych i ciekawych treningów na YouTubie, na pewno to przejrzę, ale zaczynam od, tra- tradycyjnie zaczynam od Ewy, bo zawsze najlepiej mi się z tymi treningami ćwiczyło. Mam tutaj też dużo więcej miejsca w tym domu niż miałam w poprzednim, więc powinno być to o wiele bardziej przyjemne i też e, nie będę przeszkadzać sąsiadom, bo nikogo na dole nie ma, więc na pewno zdecydowany plus. Dobrze, kochani, zabieram się za treningi, a my widzimy się już po. Wszystko już ze sobą mam, narzędzia zbrodni, jest mata, jest trening, są ubrania, no i oczywiście buty. Dobra, życzcie mi powodzenia, trzymajcie za mnie kciuki, na pewno będzie ciężko. Wow! Pierwszy trening w dwa tysiące dwudziestym roku wykonany. Teraz musi być tylko lepiej i muszę Wam powiedzieć, że czuję się o wiele, wiele lepiej, jakoś tak lżej. I dodatkowo słoneczko wyszło, no jest przepiękna pogoda na zewnątrz. Nie wiem, czy tak wieje, bo ostatnio mieliśmy okropny wiatr. Słyszałam, że w Polsce też nie było za ciekawie, ale no teraz jest przepiękne światło, przepiękne światło w domu, więc pogoda też się cieszy, że wykonałam trening. A teraz pomyślałam sobie, że ugotuję szybko obiad, bo to, co chcę zrobić, można jeść na zimno i zrobię sobie śniadanie. Najwyższa pora, żeby coś zjeść. To są wszystkie składniki, które potrzebujemy do przyrządzenia dzisiejszego obiadu. Kiedyś ten przepis znalazłam na kanale Niesi dwadzieścia pięć, na pewno ją kojarzycie. I przygotowała ona makaron z suszonymi pomidorami z serem feta. Uwielbiamy ten makaron, od czasu do czasu to robię. Kiedyś robiliśmy to za często i nam się troszeczkę ten posiłek znudził, ale dzisiaj postanowiłam go znowu przyrządzić. I tak, potrzebujemy makaron. Ja tutaj mam penę, chociaż wolę te spiralki, lepiej się do tego dania sprawdza. I ser feta, grillowana papryka, koncentrat pomidorowy, suszone pomidory, bazylia i czosnek. I to jest wszystko. Teraz trzeba to tylko troszeczkę pociąć, wymieszać, ugotować, dosolić, dopieprzyć i będzie gotowe. Naprawdę jest to świetny posiłek, bardzo szybki w przygotowaniu i możecie go sobie zostawić na kilka dni. Świetnie się sprawdzi też w formie lunchboxu, więc polecam. A ja zabieram się szybciutko za gotowanie i potem muszę się ogarnąć, bo chciałabym jeszcze nagrać jakiś film dzisiaj. Więc bardzo produktywnie od rana. W międzyczasie przygotowałam sobie ciepłą wodę z cytryną, piję ją codziennie, od tego nawyku akurat nie odeszłam, weszło mi to już w krew. I mam tutaj metalową słomkę, do której się, do której się przyzwyczaiłam i super mi się jej używa. W zestawie był też czyścik do tej słomki i kupiłam ją w T K Maxie, mam chyba zestaw czterech i muszę Wam powiedzieć, że się sprawdza i nie muszę wyrzucać słomek, więc jest troszeczkę zero waste i troszeczkę bardziej ekologicznie. Więc kciuk w górę dla mnie. Dajcie znać, czy pamiętacie ten kawałek, bo włączył mi się tak randomowo i naprawdę przywołuje świetne wspomnienia.
Ladies and gentlemen.
Tak wygląda to danie. Może nie jest zbyt fotogeniczne ani insta-friendly, ale zapewniam Was, że jest bardzo, bardzo smaczne, więc polecam Wam bardzo serdecznie. Postaram się odszukać filmik nieść z tym przepisem i Wam podlinkuję na dole, jak dokładnie stworzyć tę potrawę. Jest bardzo szybka w przygotowaniu i przepyszna. I zobaczcie, tutaj będziemy mieli chyba na pewno w sumie ten posiłek na kolejny dzień, więc polecam Wam bardzo, bardzo serdecznie. Jak Wam się podoba kadr? Troszeczkę zmieniliśmy, e, przemeblowaliśmy e, naszą jadalnię, salon i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Pokażę Wam, pokażę, jak to wygląda. Pokażę Wam takie małe zmiany w mieszkaniu. Teraz siedzę na takim dywanie, który kupiliśmy ostatnio i on jest bardzo przyjemny, bardzo, bardzo mięciutki, bardzo mi się podoba. Słowo bardzo to będzie słowo klucz tego vloga. I też wy stoicie na naszym, naszej beście z Ikei, więc już Wam pokazuję, jak to wygląda tutaj. Tak to w tym momencie się prezentuje. Jak możecie zobaczyć, kanapa poszła w ogóle w inne miejsce i wydaje mi się, że jest lepiej. Tutaj nagle zrobiło się więcej miejsca, jest więcej podłogi, więc mam miejsce do ćwiczeń. Jest też fotel. Tam teoretycznie ma być taki kącik do czytania. Chcę jeszcze taką lampę podłogową kupić, ale to już w swoim czasie.
Kwiatki grają dużą rolę i mam nadzieję, że będzie ich więcej. I oczywiście dywan, dywan, który pojawi się albo już się pojawił w holu zakupowym do domu. Ogólnie więcej rzeczy tam się pojawi, możecie zobaczyć taki sneak peek, co tutaj jest i o tych rzeczach Wam opowiem w holu, co dokładnie z jakiego sklepu pochodzi. A jadalnia, już mogliście ją też wcześniej zobaczyć. Tak wygląda ta lodówka, mi bardzo tutaj przeszkadza, ale niestety na razie musi tak zostać. E, wyspę znacie. Hmm, ja jestem zadowolona, wygląda to lepiej, jest więcej miejsca i ten fotel też jest ruchomy, więc jeśli będzie więcej osób, można go przestawić gdzie nam się tylko podoba. Podnóżek też jest super i moja biblioteczka, która też musi przejść metamorfozę. Mam na nią pomysł, ale o tym już niedługo. Marcinie, co bierzesz? A w ogóle przywitaj się ładnie.
Kranik, dzień dobry. Kranik biorę. To nie wiem, bierzemy to czy nie?
No ja wiem, mam nadzieję. No weźmy, no będziemy mieli Ikea, nam zamykają, no to <laughs> bierz, bierę. No, także przyjechaliśmy tylko po co? Po półki do Besty. No, także hmm, ciekawie. Dajcie znać, to jest chyba skrzydło kwiat, tak mi się wydaje. Dlatego go biorę. dwa pięćdziesiąt, dwa pięćdziesiąt tylko kosztuje. No.
No.
Aj, Ikea, Ikea.
Bierzemy to czy nie?
Wypierzesz wszystko razem z kieszeniami. Patrzcie na to, jest, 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 jest.
A to są te wszystkie, to są te same?
Bierę, bierę, bierę te.
Tak to one się takie robią, te?
Tak, ona to jest specjalna odmiana, zobacz, panie Marcinie, jest monstera.
Takie dziury się robią, no.
O, zobaczcie, jesteśmy w krainie kwiatków. Możemy ją wziąć.
Nie wiem, że nie na mnie, że jakieś...
Ekstra, zobaczymy. Mm-hmm.
Mi się tamto podoba, ten busz.
Bezpiecznie jesteśmy już w samochodzie. Zobaczcie, Krystynka, bo tak nazywa się nasza nowa roślinka, jest już z nami. A z tyłu nasze zakupy. O, możecie zobaczyć, jest tego całkiem, całkiem sporo, więc spodziewajcie się holu. A ja piję kawę. Dobrze. I przejdźmy do food haulu. Byliśmy w sklepie. Zrobiliśmy zakupy jedzeniowe, jak to przystało na daily, daily vlog, weekend vlog. Pokażę Wam, co takiego kupiliśmy. Pierwszy raz chyba we vlogu pokażę, bo zazwyczaj chodzimy na zakupy w poniedziałki, rano, wieczorem? Wieczorem. Prawda, Marcinie?
Mhm.
Marcin tam będzie coś robił. Widzę wiertarkę bierze, to podejrzewam, że będzie skręcał meble. Mam nadzieję, że nie będzie nam przeszkadzał. A my przejdźmy do rzeczy, żeby nie przedłużać. Food haul. Tak. Pierwsze co to rzeczy z Ikea. Sosiki. Najlepsze do meatballsów. Bardzo Wam polecam. Marcin uwielbia. Marcin się śmieje. Czemu, Marcin, się śmiejesz?
No to
Do klopsików. Polski kanał, mówmy po polsku. Dżem. Jesteśmy w Aździe. To jest taki supermarket jak Intermarché? Coś takiego. Co?
Tam Intermarché.
Mięta i tymianek. Przyda się. Oczywiście są cytrynki. Od razu będę za chwilę chować wszystko. Papryka.
Mix.
Bakłażan. Jeśli się pomylę.
Bakłażan. Bakłażan mi się z Robertem...
<laughs> Mam nadzieję, że się nie pomylę w nazwach owoców.
Bakłażan mi się z Robertem Makłowiczem kojarzy.
E, banansony. Muszą być. Boróweczki. No zobaczcie, ile tych borówek tutaj jest. To jest aż pięćset gramów. Więc myślę, że będzie jakiś koktajl robiony jutro. Uwielbiam borówki do owsianki. Pomidorki. Ananas, najlepszy na ból gardła. Polecam.
Ananas.
Jeśli macie będzie dawał jakieś komentarze, to się nie przejmujcie. <laughs> E, grapefruciki. I pomarańczki. I to by było tyle, jeśli chodzi o owoce. I mam jeszcze ziemniaczki. I resztę pochowam.
A będziesz robić ananas juice?
Ananas juice. Jogurciki. Activia. Mm, tutaj mamy wiśniowy i borówkowy. To jest dla Marcinka. Marcinek je takie rzeczy. Tak, Marcinku?
Słucham?
Hmm. Ser feta. Będą robione jutro warzywka z piekarnika. Kurczak. Uuu, to jest pyszne. Brzuszki wieprzowe. Pyszne. E, w syropie klonowym. Jedna rzecz. I jajeczka. I mamy pierwszą torbę. My do drugiej. Tutaj widzę, Marcin, co tutaj Marcinie wrzuciłeś? Rice crackers. Ryżowe krakersy o smaku
Barbecue.
barbecue?
Chyba, tak się dawał.
Nie wiem, nie próbowałam. Oliwki zielone.
Ja też nie.
Nie lubię czarnych, uwielbiam zielone. Yy, nadziewane czosnkiem. Masełko. Najlepsze mleko do kawy. Jeśli chodzi o mleko roślinne. Yy, chciałam powiedzieć wieprzowe.
No no.
Owsiane. Owsiane. Najlepsze. Dedykowane baristom. Więc będzie pianka. Soczki. Nie z koncentratu. E, pomarańczowy i mango i jabłkowo-gruszkowy.
Mleczko.
Mleczko, jak mówisz mleczko, to mi się nikt przypomina.
Mleczko i... O Jezu, olej. Ale olej będzie używany, dlatego go tyle jest, bo Marcinek w przyszłym tygodniu będzie robił pączki, bo zbliża się wielkimi krokami tłusty czwartek, a pączki domowe muszą być. Jeśli śledziliście mojego Instagrama, jeśli śledzicie mojego Instagrama, to w zeszłym roku wrzucaliśmy zdjęcia. W tym roku też będę wrzucać zdjęcia z pączkami. Mam nadzieję, że będą przepyszne, nie mogę się doczekać. I cały food haul. Dziękuję bardzo za uwagę. Lecę to schować. A tak Marcin spędza sobotni wieczór, jak się nudzi. Zobaczcie, leżakuje. Bardzo ciekawie. Coś czuję, że jutro będziemy uzupełniać bestę, wkładać do niej różne rzeczy, organizować. Mam dwa pudła na górze, które muszę jeszcze rozpakować, więc najwyższa pora. Dziękuję, panie Marcinie. Jestem mega wdzięczna, że mi dodałeś na jutro roboty.
To znaczy?
Bo będę musiała rozpakować wszystko i wszystko poukładać tam. Do besty.
Gdzie?
Do besty. Wszystko włożyć ładnie.
Sama chciałaś.
Sama chciałaś. Gdzie tak to jest.
Ci tak. Ja ci
No, a tutaj jest Krysia. A tam jest Dzisiu. Wszyscy mają się całkiem dobrze. Kciuk w górę. Co takie skupienie?
myślę.
<laughs> Dobra, lecę się kąpać, do zobaczenia jutro. Cześć i czołem w środę, naleśniki podano, życzcie nam smacznego. Nie wiem jak u Was, ale u mnie naleśniki zawsze, zawsze są delikatnie spalone i jakbym ich nie piekła, jakbym ich nie smażyła, to i tak wyjdą w ten sam sposób. Jeśli macie jakieś sprawdzone tipy, dajcie znać, chętnie poczytam, może się czegoś nowego nauczę. Witajcie środowo, lecimy dalej z tym vlogiem. Przed chwilą przyszła do mnie przesyłka, a nawet dwie. Pan listonosz przeszkodził mi w nagrywaniu, jak widzicie, z tyłu jest taki ładny background, bo wiadomo, do nagrywek trzeba mieć ładne tło i mam nadzieję, że Wam się podoba, bo mi bardzo, zwłaszcza ta zieleń za nami. I przyszły do mnie dwie paczki, które chcę otworzyć, bo są to kosmetyki, które ostatnio zamówiłam. Jeden kosmetyk mi się skończył, więc od razu zamówiłam kolejny, bo nie mogę bez tego żyć w tym momencie. A drugi kosmetyk to jest nowość u mnie, coś, co dziewczyny polecają i podobno jest świetne. No nie dostanę się do tej paczki. O ja! Mm, jakie to jest denerwujące! Moment, ała. No. I kupiłam dwa kosmetyki, tak jak Wam już mówię. Kupiłam między innymi, już Wam pokazuję.
Serum. Serum z Timeless. To było w moich ulubieńcach i szczerze nie wyobrażam sobie teraz życia bez tego kosmetyku. Na szczęście już jest. Serum z dwudziestoprocentową zawartością witaminy C, witaminą E i kwasem ferulowym. Zmieniło opakowanie i mam nadzieję, że tylko skład się nie zmieni i wszystko będzie ok. Zobaczcie, tak wygląda w tym momencie, bardzo ładnie. I nie wiem, które opakowanie bardziej mi się podobało, bo tamto znowu było w takim szklanym opakowaniu, wyglądało tak bardzo elegancko, a to znowu wygląda troszkę mniej elegancko, ale jest bardziej wesołe i na pewno wesołe i na pewno będzie się przyjemnie tego używać. Dodatkowo jest w pompce Airless, czyli wszystko ładnie wypompujemy, nie trzeba, ja akurat mam złe doświadczenia z jakimiś, jakimikolwiek tymi, za, tymi, tymi pipetkami. Jedno mi się zbiło z Kiehl'sa i to był ból, bo nie wykorzystałam tego serum do końca i muszę wylewać je na rękę. Drugi raz znowu gdzieś przekręciłam, więc to myślę, że dla mnie będzie jak najbardziej, że mi będzie się bardziej sprawdzać i nie będzie się dostawało tam też powietrza. To jest zdecydowanym plusem, bo te kosmetyki, jeśli jest tam to dużo powietrza, potrafią się psuć. Więc to na pewno powędruje do lodówki. Uwielbiam to serum, będę testować dalej. I druga rzecz, jaką kupiłam, skończył mi się mój e, filtr do twarzy, a bez tego też nie mogę żyć, mimo że dużo czasu spędzam w pomieszczeniach, jednak też dużo czasu spędzam przed laptopem, przed komputerem yy, i też wychodzę jednak na to słońce, a słońce jest teraz coraz mocniejsze. To kupiłam coś, co polecają dziewczyny. Dużo poleceń w ulubieńcach roku było. S V R Sun Secure Blur. I znowu nam przeszkadzają. Momencik. I nie pamiętam, na czym skończyłam, ale mówiłam Wam, że kupiłam właśnie ten filtr do twarzy. To jest S P F pięćdziesiąt Sun Secure Blur. Będę testować, sprawdzać. Podobno jest bardzo dobre. Będę nakładać na makijaż. Mam nadzieję, że mi nie zapcha skóry, bo czasami tak miałam z filtrami, że albo mnie bardzo um, wysypało po nich, albo bardzo mi przetłuszczały skórę. Zobaczymy. Będę testować. Dajcie znać, czy któryś z tych kosmetyków używałyście. Na pewno mogę Wam z czystym sumieniem polecić to Timeless. Najlepsze serum do twarzy ever, rozjaśniające. Po prostu moja skóra wygląda niebo lepiej. Uwielbiam, tylko że musicie właśnie stosować to razem z jakimś filtrem do twarzy, żeby nie nabawić się przebarwień i e, po prostu nie pogorszyć stanu tego, tej skóry. Dobrze, kochani, e, uciekam, bo muszę tutaj ogarnąć, a za chwilę z Marcinkiem lecimy do miasta. E, czekają mnie zakupy, muszę obskoczyć the body shop, muszę pójść do Primarka i kilka innych rzeczy. Może Lush też zahaczę, zobaczymy. Jak Ci się podoba Krysia?
Fajna.
Fajna, nie?
Fajna, no.
Fajna, nie? No, to poznajcie Krysię. Tadam!
Ladies and gentlemen.
Wróciliśmy już do domu, jest godzina czwarta, zjedliśmy obiad, zjedliśmy ten makaron, który Wam wczoraj pokazywałam i jest naprawdę świetny, także polecam Wam jeszcze raz bardzo serdecznie. I siedzimy teraz w biurze. Ogólnie bardzo lubię to pomieszczenie, super mi się tutaj pracuje, ale nie o tym chciałam Wam pokazać, jakie zakupy zrobiłam w The Body Shop. Mieli promocję trzy za dwa na produkty do pielęgnacji twarzy i kupiłam oczywiście krem do rąk, mój ulubiony. Fakt, że w regularnej cenie, ale niestety mi się skończył, a bez niego nie potrafię funkcjonować, więc e, musiałam go zakupić. Wracając do pielęgnacji twarzy, tutaj sobie układałam, kupiłam trzy maseczki. One są drogie, ale myślę, że są warte swojej ceny. Dwie chciałam wypróbować, jeszcze ich nie miałam, a jedna to jest powrót. Wracam do Chinese Ginseng and Rice, czyli to jest świetna maseczka oczyszczająca i peelingująca w jednym. Naprawdę jest genialna, super oczyszcza, byłam z niej mega zadowolona i one naprawdę ładnie wyglądają, plus też za działanie, za opakowanie, za wszystko. Druga maseczka, bardzo chciałam jej wypróbować, to jest British Rose Fresh Plumping Mask i to jest maska taka nawilżająca, odświeżająca. Już kiedyś chciałam po nią sięgnąć, jednak dopiero teraz to zrobiłam. I ostatnia maseczka to jest ich nowość, Hemp Overnight Nourishing Rescue Mask, czyli maseczka nawilżająca na noc. Maseczek na noc nie miałam. Pamiętam, że swego czasu chyba nadal ma Origin maseczki tego typu i też to jest nawilżająca. Ja pokusiłam się o tą Hemp z racji, że naprawdę krem do rąk mi się sprawdza, to stwierdziłam, że pójdę dalej w tę serię i zobaczę, czy maseczka nocna też się u mnie sprawdzi. Dajcie koniecznie znać, czy używałyście którekolwiek z tych maseczek, co o nich myślicie. Ja dzisiaj wieczorem myślę, że zrobię sobie takie spa i którąś z tych maseczek, po którąś z tych maseczek sięgnę pewnie po tą British Rose jakoś. Nie dość, że opakowanie jest bardzo ładne, to jakoś mnie woła do siebie i na pewno ją y, sprawdzę. Dobra, muszę powpisywać paragony do swojego notesu, zobaczyć, ile wydaliśmy pieniążków. Trochę ogarnąć, tutaj pewnie coś zmontuję i później się jeszcze do Was odezwę. Chciałam Wam jeszcze pokazać, jaką książkę w tym momencie czytam. Jest ona dość wstrząsająca i wydaje mi się, że nie dla każdego. Nazywa się dziewięć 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 Dana Farnoffa i opowiada ona o pracowniku w karetce. W karetce tutaj w Anglii, o jego odczuciach, opowiada on różne historie i naprawdę wydaje mi się, że czasami nie zdajemy sobie sprawy, jak ciężka jest to praca, jak stresująca I jak ważna, bo to jednak pracownicy właśnie w karetkach są pierwszymi przekwalifikowanymi osobami, które mogą uratować, bądź czasami i nie życie, więc um, czytam dalej i jak skończę, to na pewno dam Wam znać, co myślę o tej książce. Ok, kochani, przyszłam się już z Wami pożegnać, nie wyglądam już wyjściowo. E, właśnie się wykąpałam, nałożyłam całą pielęgnację na twarz, serum, krem e, nawilżający. Teraz będziemy oglądać serial. Bardzo się wkręciłam w jeden serial z Netflixa. Jeśli będzie znakomity do końca, to na pewno w następnym vlogu Wam go polecę. Albo może nagram film o niekosmetycznych ulubieńcach. Chcielibyście coś takiego zobaczyć? Mam nadzieję, że w tym roku <laughs> będzie ten film pojawiał się regularnie. Nie tak jak w zeszłym, tylko chyba był trzy razy w roku. A naprawdę mam czasami takie fajne inspiracje, którymi powinnam się z Wami dzielić częściej. Um, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Mi było bardzo przyjemnie nagrywać tego vloga, bardzo lubię nagrywać vlogi i mam nadzieję, że te filmy będą troszeczkę bardziej popularne, bo wydaje mi się, że tutaj czasami przekazuję, staram się przynajmniej przekazywać fajne treści, takie normalne, z życia wzięte, codzienne. Dobrze, już Was nie straszę. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz, trzymajcie się i do zobaczenia w moim kolejnym filmie na moim kanale. Na razie, pa!
Ladies and gentlemen.